Dole.
Czekaj, muszę to złapać niżej. O, jak pięknie, wow. Czekaj, żeby się zajęło.
Kurwa, pochodnia jebana.
Czekaj, żeby się zajęło to tym. Wiesz co, bo to musimy podpalać po kolei.
Ty ja pierdolę.
Dobra, wiesz co, czekaj. Oj, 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 oj.
<laughs> Jebać was pedały.
Czekaj. Chyba że zdejmiemy to z tego.
Poczekaj. Je.
Dobra, czekaj. Dobra, spalimy je i, i dopiero pójdziemy na ten, na...
Dobra.
Kurwa.
Wiesz co, podpal to, położę na ziemię, podpal to jeszcze do końca. Spalimy je wszystkie, dopiero pójdziemy na autobus, wiesz?
No czekaj.
Bo jeszcze będą kolejne.
Dobra. Dasz radę?
Ale coś się nie chce zająć. Bo nie chcę, wiesz, zdejmiemy to, nie, nie będziemy tego plastiku palić.
Czekaj. Poczekaj, wiesz co?
Czekaj, czekaj, niech to za... O, dobra, czekaj.
Czekaj, potrzymaj trochę, trzymaj, bo ja to paliłem chujostwo.
Niech się to, wiesz, tak żeby się... O, czekaj, poczekajcie, czekajcie. Żeby to się nie zgasło teraz. Piękna rzecz. Cudo. Weź to jeszcze trochę, weź, weź to jeszcze może trochę, wiesz, tam do, do...
Ale jak się zajmuje jakiś...
Sorry, bo mi się ręka trzęsie, jest zimna. Wszystko tak spalimy i dopiero pójdziemy na autobus.
Wiesz co, jak ci, jak ci jest zimno, to ja potrzymam.
Tak, będziesz trzymał, bo mi już zimno w ręce jest. Ja, po, ja pozdejmuję przy okazji te, bo nie będziemy tego palić plastikiem, wiesz? Bo plastik się śmierdzi, jak się pali.
A wiecie, że ja dam muzykę?
Czekaj.
Bo żeby nas, nas głos nie usłyszeć?
Żeby co?
Żeby nas głosu nie było, to ja dam muzykę, dobra?
Ale po co? Przecież się swojego głosu nie wstydzę.
Dobra.
Dobra, ja pozdejmuję. Da się to zdjąć z tego? Dobra, chyba nie. Musimy to razem. Dawaj.
Cześć.
Chyba że wrócimy tam i przy nich to spalimy.
O!
Dawaj, dawaj teraz tu.
Cześć.
Możesz koło generała.
O.
Dawaj, pal się, ty kurwo lesbijska. Ty kurwo pedalska, pal się.
Prosto na temat.
Kurwy.
Czekaj, czekaj. Jest drugie.
Zgaśnie, zgaśnie, zgasło.
Ja pierdolę.
Ale tu się pięknie fajczy.
Wjeżdżaj.
Czekaj.
Czekaj, może to, czekaj, może...
Bez kitu. Ja pierdolę.
Widzisz jak...
Pali się?
Ojej! O!
No nie, no, to już wiesz. Niech się spali teraz już do końca. Ta flaga.
Spali się na pewno.
W ogóle palenie jest legalne w miejscu publicznym?
Możesz.
No możesz je...
W Warszawie możesz robić grilla. Jest pale... Całe miasto jest paleniskiem. Według mnie nie jest zabranione. Pali się,
Ja
Ej.
tęczowa.
pierdolę. Fajne prawo mamy w tym kraju.
No, tęczowa się pali.
Patrz, weź to, weź to, szybko nagrywaj, nagrywaj.
Patrz, jak się jara, pięknie.
To zajebiste,
O, tęcza się jara.
No.
Czekaj, żeby mi to nie poparzyło rąk, ale dobra. Pięknie się kurwa zakuły ogniu.
Pierdolę.
I przynajmniej przy okazji się ogrzejemy chłopaki trochę, co?
No tak, dawaj.
O, dobra, ale wiecie co? No właśnie, zaczyna jebać.
No kurwa.
Dobra, dalej. Druga paczka.
Czekaj, ty zobacz, jak się fajczy. Tęcza, kurwa, kochają się fajczyć.
Druga paczuszka. Druga paczuszka.
Masakra.
Dobra. A teraz ja to będę trzymał. I potem pójdziemy na autobus, bo to autobus poczeka, to nie.
No oczywiście. No to wszystko może poczekać w takiej sytuacji, dobra.
Trzymaj to tak razem, żeby to się razem zajęło.
Czekaj.
Spokojnie.
Kurde, kiedyś chcieli mnie za fajczenie.
Po, I poczekaj chwilkę, poczekaj chwilkę. Niech to się, niech to się zajmie jeszcze może.
I to jest niedaleko Sejmu.
No.
<laughs>
<laughs> I, i teraz jakby jakiś poseł z lewicy szedł.
Ty, ale, ale bab, babcia Kasia byłaby wkurwiona, nie?
O, tak.
By cię zabiła po prostu za to.
No, to swoją torebką.
Bo traktowała cię tak samo jak ty tą flagę.
Swoją torebką tęczową by mnie za, zabiła, nie?
Co ty, przecież, przecież ja ją
Ja
Pali się ta,
nawet...
pierd...
ta pierwsza się pali, bo nie pali się.
Pali, pali. Ładnie idzie.
Pięknie, patrzcie ludzie, tak się fajczą flagi.
O. Czekaj, wyjmij, wyjmij fal... Tak się fajczą.
Wiesz co, może pójdziemy tam na, na plac, tam jest więcej ludzi, niech to zobaczą zaraz, dobra? Pójdziemy z tym na plac, do ludzi.
Tylko... Czekaj.
Aaaa, chłopaki, chodźcie, ognisko.
<laughs>
Kiełbaski wyjmujmy.
I ziemniaczki.
Jak jest jak ciepło. O kurwa, czekaj, żeby to na rękę, sorry.
O.
Bo tak, bo to mi na ręce inaczej będzie padało.
Kurde. Ale, ale by w kurze.
Pójdziemy teraz na plac, tam więcej ludzi jest, żeby to widzieli.
Dalej palimy, czy już nie?
Palimy dalej, tylko nie tu, tylko nie tu.
Oczywiście.
Pójdziemy teraz tam do ludzi.
Dobra.
Czekaj.